Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Jarosław Madzia, który zajmuje się budowaniem wizerunku i marketingiem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Chcę porozmawiać o akcji Jak znaleźć pracę po studiach, ale najpierw zacznijmy od problemu. Dlaczego młodzi ludzie mają problem ze znalezieniem pracy po tym, jak skończą studia?
W głównej mierze studia są wybierane też bardzo wcześnie. Studia trwają około pięciu lat i sytuacja na rynku podczas studiów może się zmienić kilkakrotnie. Ja miałem ten sam przykład na sobie, że w momencie, gdy byłem na pierwszym roku dla mojego profilu zawodowego było mnóstwo pracy, na czwartym roku już praktycznie tej pracy nie było. No i troszkę trzeba było szukać jednak pracy w innej branży, żeby cokolwiek robić, tak? I nie miałem wtedy niestety takiego szczęścia, żebym mógł być ukierunkowany na to, co robić. Dlatego tu jest też ta sytuacja, która ma teraz miejsce, jest też oparta na swoich, mam oparta na swoich doświadczeniach, które sam przeżyłem, szukając tej pracy po studiach.
Mhm. Mhm. Czyli problem wynika ze zmiany częstej na rynku pracy, z, z zmiany dotyczącej tego, jakich fachowców akurat rynek potrzebuje?
Tak, też, bo mamy bardzo dynamiczny rynek pracy i fachowcy się coraz bardziej muszą, coraz więcej muszą się uzyskiwać kwalifikacji do tego, aby odnajdować się na tym rynku. Niestety nie jesteśmy do tego przygotowani. Nie jesteśmy przygotowani do zmiany. Zmiana to jest niezbędna i jedna z niewielu naprawdę pewnych w życiu rzeczy.
Mhm.
Musimy się do niej przygotowywać, musimy się zmieniać i rozwijać, idąc w tempie tego rynku pracy.
Mhm. Czyli mówisz, że to jest bardziej wina rynku pracy, a może samych studentów, którzy niespecjalnie wiedzą, czego chcą, moim zdaniem.
Nie tylko, nie tylko. Dokładnie tak, nie tylko wina rynku pracy, ponieważ rynek jest dynamiczny, ale też osoby, które chcą wejść na ten rynek pracy, muszą być tak samo dynamiczne. Musi być działanie obustronne, taka synergia musi zaistnieć pomiędzy nimi.
Mhm.
Bardzo duży problem jest też w komunikacji między pracownikami, pracodawcami, czy tudzież poszukującymi pracy, a firmami, które chcą zatrudnić ludzi. Ponieważ ci, te osoby, które szukają tej pracy, nie do końca wiedzą, jak przedstawić swoje kwalifikacje, jak odkryć i przedstawić swój potencjał dla pracodawcy.
Mhm. Mhm. Pracodawca często postrzega absolwentów i myślę, że w wielu przypadkach słusznie, jako osobę, która przez pięć lat dobrze się bawiła na studiach, nagle ma ten dyplom w ręce, no to koniec, już trzeba się wyprowadzić z akademika, muszę znaleźć pracę, idę i tak naprawdę nie, nie potrafię się wylegitymować żadnym doświadczeniem, żadnymi jakimiś kompetencjami, które są potrzebne pracodawcy.
Bardzo często tak jest, jednak nie zawsze. Są też ludzie, którzy Działają przez studia, coś robią już zgodnie z swoim jakimś tam celem zawodowym lub przyszłością, co chcą robić. Jednak tak, jest też tak często, że studia to jest okres, w którym po prostu chcemy się pobawić, który jest spędzony w taki sposób, że sesja, sesja trzeba zaliczać, wtedy się uczymy, albo jakoś kombinujemy, żeby to zaliczyć, a całe pół roku jest po prostu życiem rozrywkowym, tak.
Mhm, mhm. To jest jedna wielka impreza. Mhm.
Oczywiście studia są potrzebne jak najbardziej, to nie można negować tego, że nie, ponieważ studia uczą pewnego, uczą życia, pewnego sposobu radzenia sobie, indywidualnego podejścia do sprawy.
Mhm.
Jest to potrzebne, jednak też jest potrzebne, aby na tych studiach już działać w jakimś tam swoim celu zawodowym, zgodnie z naszymi marzeniami.
Czyli zacząć po prostu zdobywać doświadczenie i poznawać ten rynek pracy.
Tak, to jest ten najlepszy okres, gdy możemy rozwijać swoje marzenia zawodowe, ponieważ później, jak zderzymy się z rzeczywistością i nie jesteśmy przygotowani do niej, nie będzie tak łatwo już nam żyć z tego, co kochamy.
Mhm. Mhm.
Będziemy, prawdopodobnie będzie tak, że ktoś pójdzie na rynek pracy i znajdzie pierwszą, lepszą pracę, który, którą dostanie, bo ma pewny zarobek.
Mhm.
A to właśnie nie do końca o to chodzi.
Ja myślę, że te osoby, które zdobywają to doświadczenie i wiedzą jakby czego chcą w, w swoim życiu zawodowym, późniejszym po studiach, nie mają problemu ze znalezieniem tej pracy.
Mhm.
Jak patrzę po moich znajomych, z, z którymi studiowałem, to ci, którzy gdzieś tam na drugim, trzecim roku zaczęli jakieś praktyki darmowe czasem, czasem za niewielkie pieniądze odbywać, później szybko znaleźli pracę i to w tym zawodzie, w którym, w którym chcieli.
Mhm.
Problem mieli ci, którzy się dobrze bawili.
Tak, tak. To jest właśnie to, że te osoby, które już mają doświadczenie, potrafią sobie radzić, bo wiedzą, jak wygląda praca. Znaczy, nasz system edukacji nie do końca uczy tego, jak sobie radzić potem. Czy nawet w pracy, czy w prowadzeniu własnej działalności gospodarczej.
Tak, tak. Mhm, mhm.
Sam osobiście studiowałem dwa kierunki, drugi po to, żeby się też przygotować do prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Nie dał mi tej praktycznej wiedzy, którą potrzebowałem, żeby to robić. Dlatego tutaj życie weryfikuje to, jakie mamy umiejętności, potencjał i przede wszystkim predyspozycje osobowościowe.
Mhm.
Nie każdy może być też szefem, nie każdy może prowadzić własną działalność, a nie każdy może być też pracownikiem. To trzeba przede wszystkim patrzeć na swoje indywidualne predyspozycje i potencjał.
Mhm. Mhm. Jak wy w ramach akcji Jak znaleźć pracę po studiach zamierzacie to, to zmienić? Jak wskazać drogę tym studentom? Nie wiem, pójdziecie do studentów na pierwszym roku i będziecie im mówić, musicie zdobywać doświadczenie, bo później pojedziecie do Londynu na zmywak.
Przede wszystkim pokazać im, że można. E, bardzo często jest tak, że nawet oni nie wiedzą, że coś można takiego zrobić, że można po prostu działać, po prostu spełniać swoje marzenia i pracować na podstawie swojego takiego wymarzonego celu.
Mhm.
Um, pokazać przykład, że przykłady to jest to, coś, co nas motywuje, że jak zobaczymy, że jednej osobie się udało, że faktycznie można to robić, to druga oso- drugiej osobie już łatwiej jest to uzyskać, łatwiej jest coś osiągnąć. Oczywiście nie to samo, ale
Mhm.
Zainspirować ich do tego, że jednak mogą coś zmieniać, mogą działać.
Mhm. Czyli brakuje studentom takiego celu, bo mnie wkurza strasznie takie podejście, jak od studenta na trzecim roku słyszę, że no tutaj nie ma przyszłości w tym kraju, nie ma żadnej pracy, ja muszę jechać do, do Londynu. A pytanie, a co byś chciał robić? No to on nie potrafi odpowiedzieć, co by chciał robić, jaki zawód wykonywać, w jakiej firmie pracować.
Dokładnie. Tak, to jest też moim zdaniem błąd naszego systemu edukacji, że nie odkrywa naszych predyspozycji do tego, żeby naturalnie działać, naturalnie iść, wstawać do pracy z energią, z tym po prostu iść do tego, co się kocha.
Mhm.
Wtedy to nie jest praca, to jest po prostu nasze życie, które uwielbiamy. I tutaj osoby faktycznie nie wiedzą tego, jak to odkryć, że po prostu to można, to można zrobić.
Mhm. Wy jesteście w stanie pomóc odkryć takie zdolności, takie predyspozycje?
Robimy wszystko, aby tak się udało. Wiadomo, jeżeli druga osoba chce pracować, to wszystko jest możliwe i to wtedy się udaje na pewno.
Mhm. No, na siłę, z niewolnika nie ma pracownika, tak?
Oczywiście, tak, tak. Tu trzeba też o dwustronnej chęci. To jest najważniejsze, żeby, że my swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i też pytaniami, metodami odkrywania tego potencjału musimy, musi być też chęć współpracy z drugiej strony.
Mhm.
To są, to muszą być osoby, które chcą coś zmienić. Może nie do końca wiedzą jak, są lekko, powiedzieć tak nieładnie, zagubione, ale wiedzą, że coś jest nie tak i że gdzieś tam jest ten ich potencjał.
Mhm. Mhm. Jakich narzędzi, jakich metod, jakie metody wykorzystujecie do, do, w tej pracy?
Głównie wykorzystuję oparte narzędzia na metodzie work coachingu. To jest metoda, która wywodzi się z coachingu i polega na odkrywaniu potencjału naturalnych predyspozycji ludzi do działania w danym zakresie. Bo mamy kilka kategorii ludzi.
Mhm.
Są ludzie przeznaczeni do działania z innymi osobami, są ludzie do działania z procesami, są ludzie kreatorzy tak zwani, którzy tworzą różne rzeczy i to kochają, a mają bardzo duży problem z dokończaniem różnych rzeczy, ale uwielbiają tworzyć, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
A są też inni ludzie, którzy potrafią w znakomity sposób dokończyć te elementy, które tam się zaczęli, bo się w tych procesach znakomicie czują.
Mhm.
I to jest właśnie ta idealna synergia, żeby połączyć te wszystkie osobo- osobowości. Nie mówię w jednej, ale może być w jednej firmie, tak, w jednej działalności.
Mhm. Mhm.
Czyli załóżmy, jedna osoba jest znakomitym twórcą, to musi znaleźć sobie do współpracy drugą osobę lub firmę, która będzie um, koordynowała wszystkie procesy w tej firmie albo w tej działalności, którą będzie wykonywał.
Mhm. Czyli rozumiem, że chcecie też zadać trochę kłam temu, że rynek pracy jest B, że nie da się na nim nic zrobić. Można, tylko trzeba chcieć. Tak, także w Opolu, że nie, nie, nie trzeba wyjeżdżać do Wrocławia.
Na rynku pracy można wszystko zrobić. Ja tutaj, nie, ja tutaj wrócę jeszcze do tego pytania, co pan wcześniej powiedział. Na rynku pracy można wszystko zrobić. Ja jestem twierdzenia, że żyjemy w najlepszych czasach, jakie nam zostały dane. Teraz mamy możliwości nieograniczone.
Mhm.
Tak, jest to racja, że trzyma nas system, tak? Jakiś tam objęty z góry, nałożone na nas elementy, które mają nami sterować. Jednak jeżeli pokażemy, że można wyjść poza system, oczywiście zgodnie ze swoim sumieniem, zupełnie legalnie, To można zrobić więcej niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, ponieważ mamy nieograniczone możliwości w tych czasach, mamy nieograniczoną wiedzę, praktycznie za darmo.
Mhm.
Cały internet stoi przed nami otworem, książki. Um, jeszcze raz powiem, żyjemy w najlepszych czasach, jakie zostały nam dane i możemy to wszystkie zmieniać, szczególnie w Polsce, gdzie kraj niesamowicie się rozwija, mamy zdolnych ludzi, mamy mnóstwo możliwości do rozwoju, dofinansowania na firmy, które naprawdę niewiele kosztują, żeby otworzyć własną działalność. A nawet marketing, który możemy sami bardzo dobrze robić wokół siebie i nie wydawać na to pieniędzy. To jest wszystko możliwe.
Mhm. Mhm.
Po prostu trzeba tylko chcieć i uczyć się, rozwijać, jak to robić.
Myślę, że to niech będzie dobrą puentą na koniec tej rozmowy. Bardzo dziękuję. Jarosław Madzia, specjalista od budowania wizerunku i marketingu, był moim gościem w drugiej kawie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.